Zieloną tabelę należy uzupełnić cenami z cennika. Przy każdym kodzie podanych jest pięć rodzajów cen, od ceny zakupu na cenie detalicznej kończąc. Nasze zadanie to odnaleźć kod towaru, a następnie powiedzieć Excelowi, którą cenę spośród tych pięciu cen ma wybrać. Skorzystamy z prawidłowości, że wszystkie e, ceny są podane w jednakowej kolejności przy każdym e, kodzie, poczynając od ceny zakupu, a kończąc na cenie detalicznej. W związku z tym będziemy wiedzieli, o ile Excel ma się przesunąć, wyszukując odpowiednią cenę. Jeżeli będziemy poszukiwali ceny hurtowej, powiemy Excelowi, żeby przesunął się o jedną pozycję w dół od ceny zakupu. Jeżeli będziemy chcieli uzyskać cenę hurtową trzy, to powiemy Excelowi, żeby przesunął się o trzy pozycje w dół, poczynając od ceny zakupu. Nad nazwami tych cen wypiszę zero, jeden, dwa, trzy, cztery. To będzie informacja dla funkcji indeks, o ile wierszy ma się przesunąć w dół. Do dzieła. Użyjemy funkcji indeks. Funkcja ta potrzebuje tablicę, z której będzie wybierała wartości. I tą tablicą będą tutaj wszystkie dane z kolumny wartość. Zaznaczyłem wszystkie te dane, zablokuję przyciskiem F cztery, aby przy kopiowaniu w dół i w prawo adresy się nie zmieniały. I przechodzimy do następnego argumentu. Numer wiersza mówi funkcji indeks, z którego wiersza ma ona wybrać wartość. I tutaj będziemy musieli odnaleźć przy pomocy funkcji podaj pozycję dany kod towaru, czyli w tym przypadku B L R Y S. Powiemy Excelowi, żeby odnalazł ten kod wśród tych wszystkich kodów, które znajdują się tutaj w kolumnie kod towaru. Skorzystam z funkcji podaj pozycję i funkcja ta jako pierwszy argument oczekuje od nas szukanej wartości i to będzie kod towaru, którego szukamy. Zablokuję go odpowiednio, aby móc tę formułkę skopiować w, w dół i w prawą stronę. Drugi argument tej funkcji to przeszukiwana tablica. To jest wektor, który ta, tabli-, który ta funkcja będzie przeszukiwała w poszukiwaniu tej szukanej wartości. Czyli tym razem będą to wszystkie kody, poczynając od tego pierwszego aż do ostatniego. Tutaj należy ten obszar zablokować bezwzględnie. I ostatni argument w funkcji podaj pozycję to rodzaj dopasowania. Nam potrzebne jest dokładne dopasowanie.
Funkcja podaj pozycję odnajdzie ten kod wśród tych wszystkich kodów, które znajdują się w kolumnie kod towaru. Jeżeli zaznaczę tę funkcję wraz z jej nawiasami, nacisnę przycisk F dziewięć, to mogę podejrzeć, co ta funkcja zwróci. Jak widać, to jest numer jeden, czyli kod towaru o nazwie B L R Y S jest na pierwszej pozycji. Cofnę to, kontrol Z. Um, I teraz jeszcze dodatkowo powiem funkcji indeks, aby przesuwała się o odpowiednią ilość wierszy. Czyli jeżeli będę chciał mieć cenę zakupu, to wówczas um, nie muszę się przesuwać o żaden wiersz w dół. Ale jeżeli będę chciał mieć cenę hurtową dwa, która jest tutaj, to wówczas będę musiał się przesunąć o dwa wiersze w dół. Po to nam, um, po to nam te liczby, które umieściłem tutaj nad tabelką, teraz z nich skorzystam. Funkcja podaj pozycję wyświetli, um, powiem funkcji indeks, w którym wierszu jest e, e, odpowiedni kod. I jeszcze za tą funkcją zrobię plus. Adres tej komórki um, będzie, zawartość tej komórki będzie mówiła, o ile wierszy um, mamy się dodatkowo przesunąć w dół. I w przypadku ceny zakupu nie będziemy się przesuwali w ogóle w dół, dlatego jest tutaj zero. Ale w przypadku ceny hurtowej jeden przesuniemy się o jeden wiersz w dół, przy hurtowej dwa o dwa wiersze w dół i tak dalej. Tę komórkę też muszę odpowiednio e, zablokować, także nacisnę przycisk F cztery um, dwukrotnie, aby zablokować numer wiersza. I ostatnia rzecz, w funkcji indeks należy podać numer kolumny, um, z której będzie ta funkcja zwracała wartości. Jak, jak wiadomo, funkcja indeks będzie działała na tym obszarze. I ten obszar ma tylko jedną kolumnę. Jeżeli chcemy, aby wartości były zwracane z tej pierwszej kolumny, to możemy albo w ogóle pominąć ten argument, albo wpisać jedynkę. Zamykam nawias, zatwierdzam to klawiszem Enter. No i sprawdźmy. trzy dwadzieścia pięć, jak widać, jest to dobrze. Skopiuję tę formułę w dół i w prawą stronę. Coś działa, sprawdźmy, czy dobrze. Na przykład towar o kodzie brulion i cena hurtowa jeden wynosi dziesięć i pół. Sprawdźmy brulion hurtowa jeden, jak widać dziesięć i pół. Ta formuła oczywiście zakłada, że każdy kod, tak jak powiedziałem na wstępie, ma podanych te pięć cen w jednakowej kolejności. Jeżeli ta kolejność byłaby różna albo przy niektórych towarach um, brakowałoby któregoś rodzaju ceny, wówczas należałoby napisać inną formułę.